Hej i witajcie w Wrong Wayu. Dzisiaj powiem Wam o ESwingu E S Kick dwa, znanym też jako E S trzynaście pięćdziesiąt cztery, czyli mała, lekka hulajnoga miejska. Zobaczymy, do czego się nadaje. Dostałem ją na testy od sklepu K dwa M Shop. Wszystkie linki macie poniżej, też do tej hulajnogi. Zaraz Wam powiem więcej na ten temat.
Wrong way.
Ale zanim przejdziemy do hulajnogi, K dwa M poprosił mnie jeszcze o unboxing tego małego, e, głośnika Hopestar, czyli Gwiazda Nadziei. Em, jest to głośnik, który ma być przeznaczony przede wszystkim do użytku na rowerze albo na hulajnodze. dwa tysiące czterysta miliamperogodzin, służy też jako powerbank, światełko. Jest też mikrofon, czyli można używać go jako zestaw głośno mówiący. Jeżeli chcesz o Twoich prywatnych rzeczach mówić na hulajnodze podczas jazdy na głośniku. Funkcja F M. cztery godziny na jednym ładowaniu. Jakiś stojaczek, żeby to po prostu przymocować do hulajnogi albo do roweru. Tutaj ka-, akurat mamy opcję... Hmm. Pachnie jak świeża guma. O! Światło potężne z przodu. Kabel jack jack, kabel do ładowania. Chyba to jest dokładnie taki sam gwint jak do statywów na aparat. Instrukcja obsługi. No dobra, mniejsza z tym. Tu się włącza. Z taką fajną klapką jest czytnik kart microSD. Zobaczmy teraz, co się stanie. Włączę tutaj. Okej.
Bluetooth mode.
Alright. Okej, zobaczymy, czy ta latarka działa.
Low battery, please charge.
No dobrze, już przecież się ładuje. Uspokój się. Okej, czyli mamy światełko tutaj. Jest tryb jeszcze trochę słabszy.
Low battery, please charge.
Cicho bądź. Czyli może ci migać. Znaczy, może mocne światełko i trochę słabsze.
Low battery. Low battery, please charge.
Tutaj możesz wtedy wkręcić i wtedy... O, fajnie. Czyli z jednej strony masz wtedy światełko na hulajnodze. O, a z drugiej strony masz głośnik dla siebie. I tutaj pewnie gdzieś też jest mikrofon. Dobra, zobaczymy za chwilę, jak brzmi. Jak?
Low battery, please charge.
Mam nadzieję, że jakoś można wyłączyć te komunikaty.
A, czyli te przyciski tutaj plus minus te nie służą do głośności, tylko służą do przewijania. Ok, czyli plus minus nie głośność, tylko przewijanie. Dobra. Jeszcze raz wrócę.
I wanna go out, I wanna be free. Yeah, bad dog, he's looking at me, he's looking at me. Bad dog, he's looking at me. I wanna go out, I wanna be free.
No,
Yeah,
no jest to głośnik, trochę słychać. Nie jest jakoś takiej wyjątkowej jakości, tym bardziej, że jestem przyzwyczajony do głośników Bose, one są całkiem spoko.
angry dog, he's looking at me. A bad, bad, bad.
Raczej tak środkiem trochę. No, położyć na hulajnodze, żeby cokolwiek brzmiało, to do tego się może przydać. Zresztą kosztuje sto dziewięć złotych, więc nie jest aż tak drogi. Bo spróbujemy jeszcze potem na telefonie, żeby być sto procent pewnym, czy wtedy jak jest się na zewnątrz, to trochę lepiej się to słyszy. Hopestar P trzy, link poniżej, idziemy na zewnątrz. Dobra, ale zanim przejdziemy w ogóle do tego, jak działa głośnik, który mam w plecaku, to powiem Wam więcej o tej hulajnodze. Jest bardzo lekka, jest lżejsza od Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć i od E S jeden od Ninebota, Ninebota Segwaya. Waży tylko dziewięć i pół kilo. Mamy tutaj silnik dwieście pięćdziesiąt watów, więc można nią jeździć po chodniku. Maksymalnie w piku ma pięćset watów. Aczkolwiek uważam, że jest odrobinkę wolniejsza od E S jeden. Tutaj teraz widzicie na ekranie do maksymalnej prędkości w trzech różnych trybach. Mamy tryb Eco, tryb, tryb Mid i tryb High. W trybie High według G P S-a najszybciej pojechałem trzydzieści dwa kilometry, ale to na pewno było z gó-, z górki i z wiatrem w plecy. Maksymalna prędkość to raczej jest w okolicach dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Mówiłem już, że ta hulajnoga jest bardzo lekka, dziewięć i pół kilograma. Jest wykonana z stopów aluminium i trochę plastiku. Może nie czuć, żeby była aż tak wartościowa jak na przykład Xiaomi Mi A, ale bonusem jest na pewno to, że jest lżejsza. Trochę słychać takich. Plusem konstrukcji takiej jest to, że bardzo szybko ją się składa i ja lubię też bardzo niską pozycję tej, tego podestu na dole. Przez to według mnie wygodniej się nią jeździ, fajniej bierze się zakręty. Niestety minusem tego na pewno jest to, że jak macie jakiś wyższy krawężnik, to pewnie otrzecie to, tym podestem o ten krawężnik. Wtedy najlepiej trochę podnieść tylnie koło i wtedy tak pokonać tą przeszkodę. Mamy tutaj baterię cztery przecinek cztery amperogodzin przy trzydziestu sześciu woltach. trzydzieści sześć woltów, czyli fajnie, ładuje się do pełna w trzy godziny do, e, czterech godzin maksymalnie. I to jest fajne, to jest dosyć szybkie ładowanie.
To jest dosyć szybkie ładowanie, no ale sto pięćdziesiąt watogodzin, niestety maksymalnie przejedziecie osiemnaście kilometrów i to w trybie eko. Zrobiłem parę testów. Raz przejechałem osiem kilometrów, ale jeżdżąc cały czas też trochę pod górkę, z górki, na maksymalnej prędkości, ale wtedy odkryłem, że przednia opona, która jest bezdętkowa, ale pompowana, miała trochę mało powietrza, więc robiłem ten test potem ponownie. Wyszło mi jakieś dwanaście trzynaście kilometrów, waży mniej więcej siedemdziesiąt pięć kilo, ale też dużo pod górkę, to wychodzi mniej więcej te trzynaście piętnaście kilometrów. Myślę, że zasięg jest też większy dla dzieci, bo dzieci są po prostu lżejsze i jest też mniejszy opór powie-, opór powietrza i myślę, że to jest naprawdę dobry target na tą hulajnogę. Nie jest aż tak szybka, więc jest bezpieczniejsza w sumie dla dzieci. E, i można też nisko tutaj położyć tą rączkę. Wobec tego jak jest się niższym, to też nie ma problemu, e, z jazdą. Kontrola przyspieszenia i hamowania jest za pomocą tych dwóch, tych dwóch manetek. Przyspieszenie jest takie, jak widzieliście, za to hamowanie, z tym trzeba trochę uważać, dlatego że im szybciej jedziesz, tym wolniej hamujesz tym hamulcem regeneracyjnym. To jest tylko hamulec regeneracyjny i naprawdę trzeba uważać, jeżeli chcesz używać tylko tego hamulca. Na szczęście mamy też hamulec taki bardzo klasyczny, jak w hulajnodze. Jak tutaj wciśniemy, wtedy hamować można o wiele szybciej. Aczkolwiek uważam, że rozmo-, rozwiązanie z hamulcem tutaj przy ręce może być faktycznie wy-, wygodniejsze. Co akurat jest mega wygodne w tej hulajnodze, to jest ekran. Jest podobny jak wyświetlacz w takich Casio albo w Timexach, czyli nawet jak jest mega jasne słońce z, z góry, tak jak teraz, zawsze widać dobrze, co tu jest pokazane. Mamy tutaj wskaźnik baterii po prawej, mamy prędkość, która jest dosyć dokładna, dystans pokonany, odkąd ruszyłeś, odkąd włączyłeś hulajnogę oraz oczywiście wszystkie trzy tryby: Eco, Mid i High. Ekran też jest poś-, podświetlany i dobrze go widać w nocy. Fajne jest też to, że mamy od razu zintegrowane światła. Tutaj z przodu są podwójne światła, one są, mają dosyć rozproszone światło, ale pomagają na pewno w nocy i na pewno dobrze widać tą hulajnogę z daleka. Fajne jest też to, że włączasz te światła za pomocą przycisku. Czasami jest to denerwujące, jak jest czujnik zmierzchowy i wtedy włącza się i wyłącza, jak jest wieczór, nie do końca ciemno, nie do końca jasno. Z tyłu też mamy dwa światła i tutaj też duży plus są światła hamowania i naprawdę dobrze je widać. Tutaj z tyłu. Z kolei tutaj z przodu to jest według mnie minus konstrukcyjny. Niestety tutaj jest dosyć ostry kant, można się trochę pokaleczyć. Mówiąc jeszcze o konstrukcji, niestety nie mamy nóżki, więc gdziekolwiek chcesz pójść, musisz ją trochę złożyć. Można ją złożyć tak trochę do połowy, tutaj zaklinować koło, no ale nie jest to aż tak wygodne, jakby mieć nóżkę do tej hulajnogi. A z kolei jak ją złożymy, to tutaj na dole widać Wejście do ładowarki, a na dole z kolei mamy dostęp do baterii. I baterię można wymienić. To też jest duży plus. Baterie to ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, czyli tak naprawdę jak w Tesli Model S, tylko trochę mniej. I są dwa warianty. Jedna jest z wariantem Samsunga, to jest bardziej długo, żywotna bateria, a tutaj z kolei mamy tańszą wersję z bateriami zwykłymi chińskimi. One są szacowane na osiemset cykli. Jeździ się według mnie bardzo wygodnie. Akurat byłem nawet zdziwiony, że tak dobre jest zawieszenie z przodu. I na takich drogach jak tutaj, na kostce, na drodze rowerowej jest naprawdę fajnie. Mniej fajnie jest z kolei, jak przejeżdżasz przez jakieś... Mniej fajnie z kolei jest, jak przejeżdżasz przez jakieś krawężniki, wtedy zawsze słychać takie, takie, takie dźwięki. I jest dosyć niewygodnie. Da się nią jechać po trasach też takim, po takim piasku lekkim, po trawie też da się jechać, ale no, lepiej do tego mieć EcoRidera L osiem albo Honghao S dwanaście. Wideo do tych dwóch hulajnóg wyświetli się tutaj w rogu. Reasumując, największe plusy: mega lekka, bardzo wygodna w jeździe, fajna do zakrętów poprzez niski podest, fajne światła, dobry ekran, fajny haczek z dużym udźwigiem na zakupy. Z minusów z kolei nie aż tak wielki zasięg, dosyć powolne przyspieszenie i jakość wykonania mogłaby być trochę lepsza. Dobra, to sprawdzimy jeszcze, jak ten głośnik działa. Dobra, jest zamontowany. Teraz to tak trzeba go do przodu, żeby był światełkiem, żeby był też głośnikiem w tym samym czasie. Dobra, no to czas podłączyć telefon do niego. Szukamy.
Bluetooth mode.
No i co, kolego? O, połączony, super. Jeżeli chcecie zobaczyć z kolei mój kanał, ja mam kanał na YouTubie muzyczny, Adam Malicki Music. Puszczę coś z tego kanału. No, całkiem głośny. Głośny na pewno. Kurde. Nie, w sumie na zewnątrz jakoś jest całkiem spoko. Szkoda, że... Szkoda, że te przyciski tutaj to nie są od głośności, tylko do czegoś innego służą.
No dobra, ale zobaczymy jeszcze telefon. Zadzwonię do mamy po prostu, zobaczymy, czy głośno mówiący zestaw działa. Halo?
Halo?
Cześć mamuś. Hal-, halo, słyszysz mnie?
Halo?
Halo?
No coś słabo słyszę, no.
Słyszysz, słyszysz, ale słabo mnie słyszysz, czy słyszysz troszeczkę?
Tro- O, teraz lepiej trochę, no. Znaczy jakiś wiatr jest jeszcze.
Dobra, wiesz co?
Ty gdzieś jedziesz?
No, to nie, po prostu mamuś testuję tutaj na, jesteś teraz na, na filmie w YouTubie. E, testuję głośnik, który tutaj ma zestaw głośno mówiący i chciałem zobaczyć, jaka jest jakość.
Aha. A, no taki gruby głos i zanika.
Zanika bardzo głos, tak? Ja cię dobrze słyszę z drugiej strony, ale tutaj mówisz, że ciebie, mnie złe, źle słychać, tak?
Tak, tak. No ciebie słychać tak, jakbyś jechał rowerem i tak wiesz, i wiatr i zanika.
A, no dobra. Dobra, no to, to pewnie konkluduje ten test w takim razie.
No.
To mamuś dzięki za ten, za, za, za opinię.
Aha, okej. Dobra, no jakby to, to dzwoń jeszcze. <laughs>
Dobra, to trzymaj się, pa.
No pa.
Dobry, w sumie okej do słuchania muzyki, a do, do wykonywania telefonów to już tak. A jeżeli podobało Ci się to wideo, kliknij lajka, subuj, będzie więcej hulajnóg też z K dwa M Shopu i też różnych innych pojazdów. I widzimy się w następnym odcinku.